Jeśli podoba Ci się nasz cykl Projekt Dom, polub nas, czyli zalajkuj i koniecznie zasubskrybuj nasz kanał. Znajdujemy się w niemal wykończonej łazience. Jeszcze kilka etapów tego wykończenia oczywiście przed nami. A dlaczego w łazience? Dlatego, że łazienka i kuchnia to są ostatnie punkty, miejsca, do których doprowadzona jest woda. W dzisiejszym odcinku wszystko o podłączeniach wodno-kanalizacyjnych na budowie. Początek myślenia o instalacji wodno-kanalizacyjnej to oczywiście zezwolenia na podłączenie infrastruktury do naszego budynku. Pozwoleń jest sporo. Na dodatek w różnych urzędach różnie to bywa. Doskonale wie o tym architekt Wojciech Sowa.
Zdarzają się takie przypadki, które mnie osobiście irytują, bo na przykład urzędnicy oczekują, żeby dostarczyć im papier na rzecz, która jest oczywista. Na przykład taki przykład, wiadomo, że przy danej działce nie ma kanalizacji deszczowej. Zarówno urzędnicy, ponieważ oni jakby pracują na tym terenie, więc wiedzą, że tego nie ma. Z mapy do celów projektowych też wynika, że tego nie ma, natomiast oni żądają, żeby załatwić dokument z urzędu, że rzeczywiście tej kanalizacji nie ma, na potwierdzenie. No to jest jeden z takich przypadków. Oczywiście to też zależy od urzędu, bo w niektórym urzędzie na przykład tego wymagają, w innym tego nie wymagają, nie zwracają na to uwagi.
To, co należy zrobić na pewno, to złożyć wnioski o wydanie warunków technicznych dostaw wody i odprowadzania ścieków, zamówić projekt przyłączy, a następnie złożyć je w wodociągach oraz zakładzie kanalizacyjnym. Urzędy mają zwykle kilka tygodni na reakcję i dopiero wówczas można zatrudnić wykonawcę przyłączy i kierownika budowy.
Mniej więcej trzeba liczyć minimum te pół roku, ale dobrze jest rok wcześniej zacząć planować zlecenie projektu przed rozpoczęciem budowy.
Również o samej instalacji i jej rozmieszczeniu na działce trzeba było myśleć już na samym początku, gdy ta działka wyglądała właśnie tak. Dlatego też po wykonaniu wykopu, zasypaniu podkładem i zaopatrzeniu w izolację termiczną jednym z ostatnich etapów przygotowania przed laniem ciepłej płyty fundamentowej jest zainstalowanie rur będących podłączeniami wody i kanalizacji. W naszym domu będą dwie łazienki, aneks kuchenny oraz kotłownia. Dlatego stopień skomplikowania sieci rur wodnych i ściekowych jest dosyć duży. Co istotne, rury kanalizacyjne muszą być ułożone ze spadkiem około 1,5 do 2% w kierunku podłącza do sieci zewnętrznej. W przeciwnym razie mogą zarastać lub się zapychać.
Te rury mają kolor pomarańczowy nie tylko na naszej budowie. Mają go zawsze i jest to znak rozpoznawczy. Są to rury kanalizacyjne o podwyższonej odporności na udary. Mają zastosowanie w miejscach, gdzie będą występować zwiększone obciążenia oraz we wszystkich miejscach, do których nie będzie już dostępu. Czyli właśnie tak, jak w przypadku naszej płyty fundamentowej. A w pierwszym etapie przygotowania do wylania ciepłej płyty fundamentowej rury instalacji wodno-kanalizacyjnej zostają zasypane żwirem i piaskiem, a także otrzymują swego rodzaju zabezpieczenie w postaci drutu zbrojeniowego. Wystają tylko ich końcówki. Sprawa jest jednak bardziej skomplikowana, niż nam się wydaje. A dowiedziałem się tego od Łukasza Groblickiego z firmy Multicomfort, wykonawcy budynku.
Widzę, że tu są wyprowadzone te rury. To domyślam się jest kanalizacja, tak?
Tak.
Te kolorowe, te pomarańczowe, nie wiem, ja nie rozróżniam kolorów, bo jestem facetem.
Tak, jest to rura. Technicznie to są dwie rury. Ta, którą widzimy zewnętrzna, jest to po prostu otulina. Do niej będzie dochodzić beton, a wewnętrzna rura jest to już rura stricte kanalizacyjna.
Aha, czyli to jest ta rura zewnętrzna, która chroni jak gdyby przed naciskiem tego...
No, tą wewnętrzną, żeby jej nikt nie uszkodził.
Aha, okej.
Kilka dni po naszej rozmowie z panem Łukaszem ekipa budowlana przystąpiła do lania płyty fundamentowej. Konieczność omijania końcówek rur jest pewnym utrudnieniem, jednak nie stanowi wyzwania. Natomiast przed naprężeniami powstającymi podczas schnięcia betonu chroni je otulina, o której rozmawialiśmy.
Ten niesamowity widok z rury zwiastuje kolejne akcje na naszej budowie. Widzicie tam za mną koparę? Ta kopara przekopuje się teraz przez ulicę. Tamtędy tym wykopem pójdzie kanalizacja. Za kilkanaście minut pewnie te rury, które tu widzicie, większe i mniejsze, znajdą się zakopane pod ziemią.
Przestał padać deszcz. Jednak to nie opady jak dotąd najbardziej utrudniały przystąpienie do prac, a coś zupełnie innego.
Żeby można było uzyskać pozwolenie na ten wjazd i na to podłącze, na użycie tego sprzętu, inwestor musiał się nachodzić i naprosić co niemiara.
Głównym problemem było zezwolenie właśnie na ten przekop, ale o tym opowiadaliśmy w odcinku numer 3. Co istotne, rur kanalizacyjnych i wodnych znajdujących się pod ciepłą płytą fundamentową nie trzeba izolować termicznie, czyli chronić przed mrozami. Jedyne miejsce, w którym można to zrobić, jest tak zwane wyjście z budynku, czyli miejsce podłączenia do zewnętrznej sieci.
Minęło kilka miesięcy. Dom wzbogacił się o ściany, dach, okna i drzwi. Panowie instalatorzy do tych końcówek wystających z płyty fundamentowej zdążyli już przymocować kolejne elementy instalacji. Nowoczesna technologia instalacji pozwala na szybki montaż i użycie materiałów, które nie obniżają jakości wody. Wybór rur wysokiej jakości pozwala uniknąć problemów z ich naprawą, a jeśli pojawiłby się wyciek, koszty naprawy z pewnością przewyższą to, co chcielibyśmy zaoszczędzić, kupując tańsze materiały. Rury do instalacji wodnej z tworzywa sztucznego mogą być sztywne lub miękkie. Tutaj użyto miękkich. Takich, na jakie właśnie patrzycie. A to czerwone na wierzchu to otulina. Zakłada się ją na rury w celu ich zabezpieczenia, a także dodatkowej izolacji termicznej. Jeśli oglądaliście nasze wcześniejsze odcinki, z pewnością nie zdziwi Was fakt, że i w tej kwestii zastosowano tutaj pewne niecodzienne rozwiązania. Opowie nam o nich pani Marta z firmy Sander System.
Prace nad instalacją wodno-kanalizacyjną trwają, w niektórych pomieszczeniach już dobiegły końca, ale co ciekawe, te rury od tej instalacji są zainstalowane na ścianie. Pani Marto, dlaczego tak się dzieje?
Inwestor zdecydował się na takie rozwiązanie z racji łatwości dostępu do rur w razie ewentualnego wycieku. Gdyby te rury były zalane wylewką betonową, dostęp do nich byłby po prostu niemożliwy.
Ale rozumiem, że docelowo te rury będą jakoś wysłonięte, prawda?
Tak, zostanie tutaj dodatkowo założona ściana działowa, aby po prostu nie była widoczna instalacja wody.
Również te wszystkie rury znajdujące się w drugiej łazience naszego domu będą zamaskowane dodatkowymi ściankami, o których mówiła pani Marta. W tym miejscu będzie bateria, czyli kran zasilający w wodę wannę. Również kładzenie izolacji pod ogrzewanie podłogowe, gdy część rur instalacji wodno-kanalizacyjnej jest na powierzchni ze względu na płytę fundamentową, wymaga pewnych dodatkowych opcji.
Pani Marto, jesteśmy w pierwszym pomieszczeniu, w którym wyłożony jest już styropian, to zdaje się jest garaż. Tego styropianu tutaj są położone już dwie warstwy. Dlaczego?
Tak, jesteśmy w garażu, mamy położoną warstwę izolacji w postaci styropianu. Mamy położone dwie warstwy styropianu, każda warstwa ma po 5 cm. Pierwsza warstwa powstała po to, aby można w niej ukryć inne instalacje, czyli instalację wody i kanalizacji. Natomiast druga warstwa styropianu jest to już warstwa wierzchnia pod ogrzewanie podłogowe.
A więc tak to się robi. Pierwsza warstwa izolacji ze styropianu kładziona między rury i przewody instalacji wodno-kanalizacyjnej wyrównuje powierzchnię, a druga ukrywa je, stanowiąc płaski podkład pod przyszłą podłogę.
Nadeszła zima. Jednak pracom wykończeniowym wewnątrz domu to nie zaszkodziło.
Trwają ostatnie prace wykończeniowe. Na równi z nimi trwają również prace przy hydraulice i armaturze. Teraz kładziony jest właśnie w tej łazience stelaż pod WC, podtynkowe.
W głównej łazience domu ważnym elementem związanym z instalacją wodną jest ściana grzewcza, którą właśnie montują panowie instalatorzy. Ściana grzewcza działa na takiej samej zasadzie jak ogrzewanie podłogowe. Jest ciągiem rur, w których przepływa ciepła woda. Dogrzewa ona pomieszczenie, a także nie dopuszcza do zaparowania lustra, pod którym bezpośrednio się znajduje. Jak powstawały wewnętrzne ściany łazienki, widzieliście w odcinku 12. Montaż armatury i sanitariatów pokażemy niebawem. W dalszą opowieść o instalacji wodnej przeniesiemy się aż o pół roku do przodu, gdy cała instalacja jest już gotowa. Przeprowadzi nas przez nią Mateusz Przybycień z firmy Sander System.
Tu w tym miejscu w domu jest początek wszystkiego, co się z wodą wiąże. To się nazywa
Tak, przyłącz wodociągowy.
przyłącz wodociągowy. Pytanie podstawowe od razu, dlaczego ten przyłącz jest jeden, a potem się rozdziela na dwa i o co w tym chodzi?
No tu generalnie chodzi o to, że oprócz tej wody do celów sanitarno-bytowych, którą mamy w domu, mamy też taką specjalną wodę do podlewania ogrodu. I generalnie jest to dokładnie ta sama woda, z tego samego wodociągu, o tych samych parametrach, ale kiedy używamy wody do podlewania, to nie płacimy za kanalizację. Więc to jest jakaś tam forma oszczędności.
Tu mamy takie dwa urządzenia i cóż to takiego jest?
Są wodomierze radiowe, tak.
To są wodomierze. I teraz już wiemy, dlaczego te wodomierze są dwa, ponieważ jeden mierzy wodę, która idzie do ogrodu i ona nie musi być opłacana dodatkowo za wywóz ścieków, prawda?
Tak, dokładnie.
A ta będzie z tych ścieków wywozem. I to jest właśnie to, co powiedziałeś interesującego, że te wodomierze różnią się od zwykłych tym, że one są elektroniczne. Na czym to polega?
Tak, radiowe. No, chodzi o to, że można zrobić zdalny odczyt.
Radiowe.
Nie musi być nikogo w domu, nie trzeba puścić, prawda, nikogo do odczytu licznika, tylko ktoś sobie tutaj, prawda, podjeżdża, ma specjalne radiowe urządzenie, szczytuje dwa, zapewnia to, wiadomo, dokładny pomiar, bo nie ma jakby ingerencji błędu ludzkiego.
Czyli to nie musi być...
Dla każdego korzystna sprawa.
A ten filtr, po co ten filtr jest tutaj, skoro mamy stację uzdatniania wody?
To jest taki jakby filtr wstępny, który oczyści wodę z tych takich grubszych zanieczyszczeń. Stacja uzdatniania wody służy do tego, żeby wodę uzdatniać. Tutaj wychwytujemy różnego rodzaju grubsze zanieczyszczenia, które mogą być w sieci wodociągowej, na przykład pozostałości po jakichś tam innych przyłączach w okolicy i bardzo często jakaś cząstka, jakieś zanieczyszczenie trafia do naszej instalacji. I to właśnie dzięki temu Filtrowi sznurkowemu to wszystko się na tych sznurkach zawiesi, no i dalej już dostaniemy wodę bez tych zanieczyszczeń.
Kolejne punkty na drodze wody do kranu to stacja uzdatniania i rozdzielacz.
Cóż to takiego?
Tak, to jest stacja uzdatniania wody. Ona służy do tego, żeby wodę zmiękczać, czyli obniżać jej twardość wapniową. Twardość wapniowa to są różnego rodzaju związki wapnia i jony wapnia, które znajdują się w wodzie i one przyczyniają się do odkładania kamienia w instalacji. Mówimy, że woda może być twarda lub miękka. Generalnie to służy do tego, żeby zabezpieczać, przede wszystkim zabezpieczać instalację wodną w całym budynku. Chodzi o to, że jeżeli mamy wodę miękką, to ten kamień ze związku wapnia odkłada się, praktycznie w ogóle się nie powinien odkładać. I ten czas życia takich urządzeń jak baterie, jak zawory, jak pompy, jak kocioł, jak różnego rodzaju armatura instalacyjna ma dużo dłuższe życie. Właśnie dzięki temu, że zmiękczamy tą wodę.
Ale z bardzo praktycznych rzeczy, z tego co wiem, to taka stacja uzdatniania wody służy temu, żeby kawa rano, którą zaparzamy, była pyszna i miała taki smak, jaki powinien mieć.
Tak.
Nie mówiąc już o tym, że mniej środków zużywamy wtedy do mycia na przykład, czy do prania, dlatego że ta woda jest bardziej miękka, tak?
Tak. Dokładnie. To jest jedna rzecz, a druga rzecz też nie powstają osady. Gdzieś na naczyniach, na kubkach, na szklankach, ponieważ tą wodę mamy miękką.
Ale rozumiem, że w takiej stacji ten proces uzdatniania tej wody odbywa się automatycznie, to znaczy ustawia się pewne parametry i potem tylko wymieniając odpowiednie materiały, ta stacja już sobie sama to w odpowiedni sposób dobiera, tak?
Tak. Tak. Złoże solne musi być uzupełniane co jakiś czas i ta stacja sama się płuka. Oczywiście można zmienić ten interwał płukania, ale ona sama się płuka, sama wie, kiedy zmiękczać, jak zmiękczać, można ustawić
Muszę zajrzeć tam do środka, bo tu jest takie cudo w tej stacji uzdatniania wody, że otwiera się tę klapkę i cóż my tu mamy? Mnóstwo jakichś takich cośków. Co to takiego jest?
tą tabletki solne.
Powiedziałeś, że to jest chlorek sodu.
Tak, chlorek sodu, to jest dokładnie to samo.
NaCl. Znaczy mówisz inaczej sól po prostu taka, a to jest taka zwykła sól?
Tak, NaCl. Tak, tak, no generalnie tak, tylko ona takie tabletki formowana, żeby to było łatwe do uzupełniania.
A
Kupuje się w takich dużych workach.
można ją zastosować na przykład jak nam braknie?
Znaczy, nie wiem, czy ona jest dopuszczona do takiego stosowania spożywczego. Może mieć tam różne inne związki, które by niekoniecznie mogły tobie sprzyjać.
Mhm. Aha. Czyli woda przeszła przez filtr, przez stację uzdatniania i teraz możemy ją wpuścić w instalację domową.
I tu jest taki specjalny rozdzielacz. Te rurki rozprowadzają tę wodę po całym domu. Czy możesz nam coś o tym miejscu, o tym rozdzielaczu opowiedzieć?
Zostało tutaj to wymyślone w taki sposób, żeby każdy węzeł, jakby węzeł sanitarny, węzeł wodny w domu, można było niezależnie odciąć. Dlatego ta instalacja wodna rozprowadzona za pośrednictwem tych rozdzielaczy. Są trzy osobne rozdzielacze do wody zimnej, ciepłej i do cyrkulacji.
Czyli rozumiem, że jak nam w kuchni zacznie kapać woda z kranu, to nie musimy zamykać całej wody w całym domu, tylko sobie odcinamy samą kuchnię i tam wymieniamy tę uszczelkę.
Dokładnie. To ma jeszcze jedną zaletę, takie rozprowadzenie wody. Kiedy rozprowadzamy wodę z rozdzielacza, w ogóle można rozprowadzać także z rozdzielacza do każdego osobnego punktu. Może iść osobna rura. Tu akurat ze względu na to, że było już dość ciasno z tymi rurami, zdecydowano się na takie rozwiązanie, żeby jednak to pogrupować na całą łazienkę, całą kuchnię i całe coś tam, prawda, te wszystkie węzły sanitarne, bo dzięki temu, że woda rozprowadzana z rozdzielacza, mamy zachowaną bardzo fajną równowagę hydrauliczną. Nie ma takiego zjawiska, że na przykład ty byś kąpał się w tej łazience, to w tamtej byłby widoczny zanik przepływu, prawda? Jeżeli w tej samej łazience otworzysz wszystkie, prawda, no to wiadomo, to jest jedna rura, więc zanik będzie zauważalny, ale między osobnymi punktami ten zanik powinien być zupełnie niewyczuwalny. I właśnie dlatego przeprowadza się tego typu zabiegi, żeby to rozdzielać tę wodę w takim rozdzielaczu jak tutaj.
Co to takiego jest?
To jest pompka cyrkulacyjna i to jest pompka, która napędza instalację cyrkulacji wody ciepłej. Oprócz tego, że mamy zasilony każdy punkt, no niemal każdy w domu wodą ciepłą i zimną, niemal, bo niektóre są tylko zimno, tak jak pralka, na przykład czy zmywarka, to oprócz tego jeszcze przed samym ujściem wody ciepłej dołożony jest taki trójnik kolankowy i podpięta jest jeszcze jedna rura właśnie cyrkulacyjna, która tworzy razem z wodą ciepłą zamknięty obieg. I w tym zamkniętym obiegu przy pomocy właśnie tej pompy cyrkulacyjnej woda cały czas krąży. I jakby korzyść płynąca właśnie z tego typu instalacji jest taka, że chcąc wykąpać się na przykład na końcu domu, tam co stąd to jest mniej więcej pewnie prawie 20 metrów rury, nie ma potrzeby spuszczania tej wody w całości z rur, tylko ta woda tam cały czas krąży i cały czas jest ciepła, więc po otwarciu, dosłownie po wylaniu pół litra wody, mamy od razu wodę ciepłą. Chodzi o to, żeby oszczędzać wodę, żeby nie zlewać całej wody z instalacji, żeby ta ciepła woda zaczęła w kranie płynąć i właśnie ta pompka cyrkulacyjna zapewnia i wymusza ten obieg w tej zamkniętej instalacji cyrkulacji wody ciepłej.
Jeżeli wiemy, że mniej więcej od godziny tam 23 nie będziemy korzystali z ciepłej wody, to taka pompa jest wyłączana i włącza się rano
Tak.
Koło 6 na przykład, kiedy zaczynamy dzień i będziemy potrzebowali ciepłej wody, tak?
Na przykład. To wystarczy 10 minut, żeby ona chodziła i już jest ciepło w całej instalacji, bo kocioł cały zasobnik grzeje około 10 minut. Cały 150 litrów, więc ta woda spokojnie sobie, prawda, krąży po 10 minutach w całej instalacji już ciepła. Otworzenie wody wtedy powoduje, że natychmiast mamy ciepłą wodę. Wiemy, że po 8 już nikogo w domu nie ma, więc albo sobie ustawiamy tak czasówkę, albo ta elektronika kotła sama się, no powiedzmy w cudzysłowie, się tego nauczy i sama wyłączy tą pompkę cyrkulacyjną i też woda przestanie się grzać. A później, tak jak powiedziałeś, no łazienki się używa raczej no, 2 razy dziennie, rano i wieczorem. Gdzieś tam pomiędzy umyć ręce czy coś, no to jest jakby już takie mniejsze zło, ale najwięcej się używa rano i po południu, więc po południu znowu ustawiamy na przykład od godziny 8, ta cyrkulacja zaczyna działać, wtedy się kąpiemy, mamy jakby ten natychmiastowy dostęp do ciepłej wody, a już o 23, jak wszyscy śpią, to wszystko zamknięte, wszyscy wykąpani, wszyscy do spania i pompka przestaje działać, kocioł przestaje grzać. Znaczy, jeżeli byś chciał na przykład ciepłą wodę puścić w południe, to nie ma problemu, bo ona tak czy tak jest, tylko trzeba tą wodę zlać zimną z całej rury. A rano i wieczorem masz ten komfort, że masz ją natychmiast, nie masz, że natychmiast.
Mateusz, mówiliśmy już o tych szafkach przy okazji ogrzewania podłogowego, ale one mają swoją specjalną funkcję, szczególnie w przypadku wody użytkowej w domu. One są wodoszczelne.
Jeżeli dojdzie do awarii tutaj, a ty jesteś na nartach na weekend i nie ma cię w domu, nie możesz zareagować, to ta woda będzie się lała, dopóki ty nie wrócisz z nart. Jeżeli nie jest to zabezpieczone taką szafką, czyli ta woda natychmiast nie jest odprowadzana do kanalizacji, no to zalejesz kawał swojego domu, prawda? A jeżeli ta woda jest odprowadzana, to zapłacisz tylko za tą wodę, którą zużyłeś, wiadomo, ale nie zrobisz żadnych szkód w domu.
Punkt docelowy naszej opowieści to naturalnie krany i baterie wodne.
Prześledziliśmy już całą drogę wody w tym budynku z rozdzielacza, gdzie trafia dalej, żeby doszła tutaj, do tej baterii. Co się po drodze znajduje?
No właściwie już tylko rura, ponieważ ta rura, którą widzieliśmy tam za rozdzielaczem, jedna, druga i trzecia, czyli ta ciepła, zimna i cyrkulacyjna, trafia właśnie do tego pomieszczenia. To wszędzie są przedścianki, takie, prawda, ścianki z regipsu, za tymi ściankami są właśnie rury po trójnikach i tutaj jest rozgałęziane za pośrednictwem trójników do kolejnych, prawda, punktów poboru wody. Tak mamy, prawda, tutaj jakieś baterie umywalkowe, no to do nich są osobne przyłącza, wanna, do toalety wiadomo, tylko woda zimna, no i tu jest do baterii prysznicowej z mieszaczem. To jest taka trochę lepsza bateria, doprowadzona właśnie ciepła i zimna woda, no i ta bateria jakby już tutaj miesza.
Wodę według tego, co sobie tutaj ustawimy, prawda, nie musimy za każdym razem gdzieś tam regulować tej wody, tylko ustawiamy sobie na żądany parametr. Tym pokrętłem zmieniamy tylko miejsce, z którego ma być ta woda pobierana, czy ze szczotnicy, czy z słuchawki.
Czyli tutaj jest jeden osobny węzeł sanitarny. Ile takich węzłów jest w całym domu?
Jest ich dokładnie 4.
Czyli to jest jedna łazienka, druga łazienka, kuchnia.
I w kotłowni mamy pralkę, suszarkę, tam gdzie jakiś zlewozmywak też to jest osobne.
Wodę w domach takich jak ten wyprowadza się również na zewnątrz. Pewnie nie zdziwi Was fakt, że i w tym przypadku nie zabrakło innowacyjnych rozwiązań.
Mówiliśmy o rozgałęzieniach tej wody w całym domu, o punktach poboru tejże wody w każdym miejscu tego domu. Wychodzimy na zewnątrz i co my tu mamy? Tu jest jakiś taki kranik zabawny z jakimiś tutaj blokadkami czy czymś. Tutaj taki jest łańcuszek. Co to takiego?
To jest taki kluczyk, że możesz sobie w zimie go wziąć, żeby nikt ci go tutaj nie odkręcił.
Aha.
To jest zawór przeciwzamrożeniowy czerpalny do podlewania jakichś, prawda, kwiatków, rabatek, skalniaczków i tak dalej. Wszystko to, gdzie nie dostaną te tryskacze automatyczne, no to należy podlewać właśnie za pośrednictwem tych zaworów, czy na przykład sobie samochód umyć, czy tam, prawda, jakiś sprzęt sobie umyć, no to można skorzystać z tych zaworów. No i te zawory mają taką cechę, że są przeciwzamrożeniowe. Działa to generalnie tak, że przez cały ten zawór tutaj w jego wzdłuż jest prowadzona taka rurka, taka lanca i tak naprawdę zamknięcie wody następuje po tamtej stronie w domu, czyli za izolacją. W momencie zakręcania tutaj popychamy tą lancę, uszczelka zaworu i, prawda, ta kryza zaworu jest od strony pomieszczenia, czyli w miejscu, gdzie mamy pomieszczenie ogrzewane, czyli tam, gdzie jest ciepło i tam, gdzie to nie zamarznie. Po zamknięciu cała ta woda z tej rurki później spływa. Nie ma takiej potrzeby, żeby na przykład w zimę gdzieś zlewać, pamiętać o tym, żeby zlewać wodę z tych instalacji, z tych rurek na zewnątrz, które wyprowadzają wodę na zewnątrz, żeby coś tam nie zamarzło, nie narobiło szkód, ponieważ tu mamy to tak rozwiązane, że nie musisz się martwić, że w październiku już mogą być mrozy w nocy albo nie muszą i nie musisz pamiętać o tym, żeby tą wodę tutaj spuszczać.
Nie martwimy się, ponieważ w tym kranie nie zostaje woda, tylko to, co w nim będzie, sobie tutaj po prostu skapie, tak?
Tak, tak.
A zamknięta woda jest w środku, wewnątrz domu, tam gdzie jest ciepło.
Tak, tak, tam jest zawór konkretny.
Bardzo mi się to rozwiązanie podoba. Szkoda, że dopiero teraz je znalazłem.
W kolejnych odcinkach opowiemy o ogrodzie, wykończeniach, a także dziwnych praktykach niektórych producentów materiałów budowlanych. Koniecznie bądźcie z nami.
Dobra, widzisz tam dobrze? Tak jest. Dobra.
Widzisz pan to?
Jak widać, nasza płyta betonowa fundamentowa spokojnie.
Tutaj sobie leży i wysycha.
Płyta fundamentowa.
Tak?
Dobrze mówię.
Tak,
Betonowa płyta fundamentowa.
Betonowa płyta fundamentowa.
Coś mi się wydawało, że fundamentowa to źle.
Fundamentalna. Generalnie dawaj, że jest ciepło.
Tak.
I nie wieje.
Tak.